The Last Guardian bez wątpienia ma coś wspólnego z Shadow of the Colossus oraz Ico, poprzednimi dziełami Fumito Uedy i jego współpracowników. To gra, która urzeka i zachwyca, pomimo irytujących momentów. Można ją pokochać trudną miłością, która zniesie wszystkie wady. Niedociągnięcia potrafią dać się we znaki. Przy wychodzeniu z zamkniętych pomieszczeń spadki płynności są odczuwalne, czasem mocno. Kamera potrafi wariować, gdy wspinamy się na zwierzęcego towarzysza, a zwykłe zeskoczenie z łańcucha w stronę skalnej półki potrafi być ekstremalnym wyczynem, który udaje się dopiero przy którymś z kolei podejściu. Kiedy giniemy czasem zdając sobie sprawę, że porażka nie jest wcale wynikiem naszej nieuwagi czy braku refleksu, a skutkiem niedopracowania produkcji, możemy się porządnie zdenerwować. Po chwili jednak ponownie zanurzamy się w niesamowitej atmosferze gry. To jedna z najbardziej fascynujących tegorocznych produkcji. Wyjątkowy klimat odczuwamy od samego początku, gdy poznajemy bohatera. To bezimienny chłopiec, który w niewyjaśnionych okolicznościach trafia do pewnej jaskini. Odzyskuje tam przytomność i orientuje się, że przebywa obok Trico, potwora przypominającego krzyżówkę psa i gryfa. Chłopak postanawia pomóc uwięzionemu stworowi, wyciąga włócznie z jego grzbietu, a nawet zdobywa pożywienie dla wielkiego zwierza. Tak rozpoczyna się przygoda, a jednocześnie współpraca i przyjaźń obydwu postaci. Założenia rozgrywki są jasne, musimy wydostać się z tajemniczych ruin. Pokonujemy więc kolejne obszary, rozwiązując środowiskowe zagadki, co pozwala kontynuować wędrówkę. Czasem trzeba znaleźć sposób na pozbycie się przeszkody, otworzenie bramy, czy zachęcenie Trico, by ruszył z miejsca. Pokonywanie problemów jest zróżnicowane i wymaga myślenia. Gra praktycznie w ogóle nie prowadzi nas za rękę. Magiczna strzałka czy świecąca kropka nie podświetlają ścieżki prowadzącej do celu. The Last Guardian wymaga pozbycia się wielu przyzwyczajeń ze współczesnych gier, oferujących mnóstwo ułatwień. To miła i odświeżająca odmiana. Musimy być spostrzegawczy i uważnie się rozglądać. Znalezienie sposobu odblokowania dalszej drogi niezmiernie sprawia wielką satysfakcję, tym bardziej, że zależy nam na bohaterach i mocno im kibicujemy. Do Trico można przywiązać się bardzo szybko. Bestia zachowuje się naturalnie i nie reaguje na komendy automatycznie jak robot. Zdarza się, że wskażemy mu drogę, a ten chwilę się zastanowi, popatrzy na pokazane przez chłopaka miejsce i dopiero po chwili tam wskoczy. Beczkę z jedzeniem może trącić parę razy łapą, zanim spałaszuje ją w całości. Trzeba jednak przyznać, że taka naturalność w niektórych przypadkach jest aż zbyt dotkliwa. Kiedy na reakcję bestii czekamy prawie dwadzieścia sekund, nasza cierpliwość zostaje wystawiona na poważną próbę. Nigdy jednak nie złościmy się na wirtualnego kompana zbyt długo. Patrząc na niektóre jego ruchy i zachowania, nie sposób się nie uśmiechnąć. Gdy jest zaniepokojony lub wzburzony, my też automatycznie się przejmujemy. Traktujemy go jak własnego psa. Wydaje się, że właściciele i miłośnicy czworonogów poczują z Trico nieco silniejszą więź niż pozostali.
Nasz towarzysz przydaje się w różnych sytuacjach. Czasem musimy zjechać po jego ogonie, innym razem jedynym sposobem na kontynuowanie podróży jest kurczowe trzymanie się jego grzbietu, podczas gdy wykonuje on skoki ku oddalonym obiektom. Bohater nie potrafi też walczyć, więc kiedy spotkamy nieprzyjaciół, musimy polegać głównie na stworze. W dalszej części gry mamy pewien wpływ na potyczki. Możemy potrącać kamiennych wojowników, by upuszczali tarcze ze szkłem, których boi się Trico. Wpadając na wrogów, sprawiamy też, że na moment przestają rzucać włóczniami. Cały czas musimy jednak uważać i nie dać się porwać. Kiedy przeciwnik podniesie chłopaka, musimy szybko wciskać różne przyciski pada, to odrobinę męczące. Niezwykłą atmosferę budują różne elementy. To chociażby świetne zastosowanie ciszy połączone z wprowadzeniem pięknej muzyki tam, gdzie jest potrzebna. To także wszechobecne poczucie tajemniczości, specyficzna magia przedstawionego świata, a także interakcje bohatera ze zwierzakiem. Intryguje także historia, choć opowiadana jest w sposób raczej minimalistyczny. Twórcy nie proponują oczywistych i ostatecznych odpowiedzi na pytania, które rodzą się w naszych głowach. Wątek dziwnej lokacji, w której się znajdujemy, intryguje do samego końca i nawet po napisach zastanawiamy się nad różnymi elementami fabuły. Czujemy chęć, by rozpocząć przygodę ponownie, żeby spojrzeć na całość z innej, bogatszej o nowe informacje perspektywy. The Last Guardian to gra jedyna w swoim rodzaju i trudno porównać ją do czegokolwiek, może poza Ico z PlayStation dwa. Czuć tu rękę deweloperów, którzy w przeszłości dostarczyli już niepowtarzalnych i wyjątkowych wrażeń. Fantastyczna przygoda skutecznie wciąga do tajemniczego świata i robi wielkie wrażenie, nawet jeżeli czasem rzuca wyzwanie naszej cierpliwości.